Cześć, witajcie na moim kanale Kawa bez mleka. Dzisiaj chciałabym zaprosić Was na odcinek, w którym pokażę Wam nowości kawy od G B S. Zapraszam do oglądania. Jeżeli zastanawiacie się, czy w świecie influencerów marketing, y, jest skuteczny, to ja jestem najlepszym tego dowodem, że tak. Ja jestem osobą, która jest podatna na tego typu polecane produkty i jeżeli coś zobaczę u kogoś, może nie za pierwszym razem, ale za drugim, trzecim czy kolejnym, to zdarza mi się, że ta siła sugestii jest tak silna, że postanawiam, że chcę też po prostu tego spróbować. Nie inaczej jest z kawami G B S. Ostatnio zauważyłam je u Andziaks. Wydało się. Oglądam Andziaks. Zastanawiałam się, dla co takiego skłoniło ją, ją do podjęcia tej współpracy, skoro sama mówi, że kawy tak naprawdę nie pije. Oczywiście z kodem Andziaks dwadzieścia trzydzieści można było uzyskać jakiś rabat na tę kawę i ja postanowiłam z tego kodu skorzystać i pokażę Wam, co przyszło w mojej paczce. Paczka od G B S wygląda następująco i ja zamówiłam trzy kawy oraz dwa batoniki. Do zamówienia dorzuciłam, zacznę od końca, czyli od batoników. Są to batony orzechowo-karmelowe z dodatkiem kofeiny. Bardzo jestem ich ciekawa. Mm, no, baton brzmi zawsze dobrze, a jeżeli jest z dodatkiem kofeiny, no to intrygująca sprawa. Ciekawa jestem. W środku mamy jeszcze małe mm, ciasteczko korzenne do kawaczana mocy? Jakieś trudne słowo. W środku znajduje się też karteczka z informacją, że moje zamówienie pakowała Ewa. Ewa, dziękuję bardzo. Oraz trzy kawy. Ja zdecydowałam się na zamówienie, y, trzech kaw o trzech różnych smakach. Pierwsza z nich to jest o smaku wanilii, druga o smaku banoffee i muszę przyznać, że tej jestem najbardziej ciekawa, i o smaku batonika wafelkowego. Muszę przyznać, że ja jestem zwolenniczką ekspresu do kawy i picia kawy właśnie, e, stąd. Natomiast na stronie jest opcja kupienia kawy ziarnistej, ale już nie smakowej. Dlatego zdecydowałam się na zakup właśnie tych trzech produktów. Dzisiaj zacznę od smaku banoffee, ponieważ, no nie będę ukrywała, na ten smak czekam najbardziej. Za chwilę zrobimy kawę i zobaczymy, jak smakuje. Jak się może domyślacie, albo i nie, ale generalnie piję kawę bez mleka, czarną. Natomiast mm, czytałam, że te smakowe najlepiej jest pić z mlekiem, ponieważ to mleko uwypukla ich smak. Dlatego tak zrobiłam, dolałam odrobinę mleka i próbujemy.
Muszę przetestować też pozostałe dwa smaki, natomiast ten jest zaskakująco dobry. Aczkolwiek nie wiem, czy nazwałabym go smakiem banoffee, czy po prostu bananowym. Ale jest naprawdę ok. Muszę przyznać, że nie jest to taki smak kawy, do jakiego przywykłam, czyli do kawy z ekspresu i jednak wierna będę kawie bardziej y, właśnie takiej mm, w ziarnach. Natomiast myślę, że taka kawa raz na jakiś czas właśnie z odrobiną mleka może fajnie zastąpić na przykład e, coś słodkiego, deser. Daje tej kawie naprawdę okejkę. I widzicie, gdyby nie Andziaks, to pewnie nigdy bym na tą kawę nie trafiła. Nie jestem spektakularnie wyjściowa, jestem nieumalowana, ale udało mi się znaleźć wolne pięć minut i postanowiłam, że dogram Wam moją reakcję na pozostałe dwa smaki. Ostatnio spróbowałam tylko jednego banoffee, a dzisiaj postanowiłam, że spróbuję także e, dwóch pozostałych, czyli wafelkowe ciasteczko i wanilia. Zostańcie ze mną i zobaczcie moją reakcję na te dwa smaki. Tak samo jak w przypadku kawy o smaku banoffee, którą mogliście zobaczyć w tym poprzednim nagraniu, do tych kaw także dolałam odrobinę mleka, ponieważ no podobno tak lepiej czuć smak i chyba faktycznie jak ostatnio piłam banoffee bez mleka, no to nie był to taki wyrazisty smak jak wtedy, kiedy tego mleka dolewam. Nie mam pojęcia, od której kawy zacznę, bo nie skupiłam się, do której filiżanki, którą kawę wsypałam. Próbuję smak drugi. Mmm, waniliowy, przepyszny. Zdecydowanie to będzie mój ulubiony smak. Czyli w takim razie w tej filiżance musi być smak ciasteczkowy i... Nie jest ciasteczkowy, przepraszam. To jest o smaku batonika wafelkowego i ten smak w ogóle do mnie nie przemawia. Jest, bo jest. No wypiję go, wiadomo. Ale no nie. Nie. Ale wanilia jest przepyszna. Jeżeli chodzi o te kawy smakowe, to jak ze wszystkim. No jedni wolą Snickersa, drudzy wolą Marsa, jedni wolą czekoladę mleczną, drudzy z orzechami i rodzynkami. To już zależy od tego, jak lubicie. Jeżeli lubicie takie smakowe kawy, to wydaje mi się, że macie szansę w tych kawach naprawdę znaleźć coś, co y, będzie Wam smakowało. Z mojej strony to, co chciałabym powiedzieć na plus, to yy, jeżeli wejdziecie na stronę i spróbujecie wybrać, właśnie no tak jak ja zrobiłam trzy smaki, to jest to naprawdę trudny wybór. Ja się jeszcze zastanawiałam nad białą czekoladą i ponieważ ta wanilia tak mi smakuje, to chyba skuszę się także na tą białą czekoladę.
Natomiast naprawdę tych smaków jest tyle i one tak fantastycznie brzmią, że trudno jest się zdecydować. Jeżeli ja mam ułożyć w kolejności, jak najbardziej mi smakują, to zdecydowanie pierwsza jest wanilia, drugie jest banoffee, natomiast ja tutaj po prostu czuję banana, a ostatni smak z tych trzech to jest batonik wafelkowy. Jeżeli mogłabym wskazać, co jeszcze uważam, że jest niefajne w tych produktach, to to, że są wykonane całe z plastiku. Ja myślałam, że będą to takie eleganckie, mm, wiecie, słoiczki, e, szklane. No niestety jest to po prostu zwykły, miękki plastik. Czy mi to bardzo przeszkadza? No jasne, że nie. Ale wydaje mi się, że e, no jak idziecie do sklepu, kupujecie kawę, no to ta kawa jednak jest w szklanych opakowaniach, prawda? Trochę przywykliśmy do tego, że kupujemy kawę w szkle. Rozczarowujące jest to opakowanie, zwłaszcza że strasznie trudno jest je zakręcić. Jest to dosyć droga kawa, tak mi się wydaje. Widzicie? Mam problem, żeby, żeby to opakowanie złapało dobrze i żebym miała tą kawę mm, zakręconą. Tu mi cały czas gdzieś odchodzi. Nie wiem, z czego to wynika, natomiast jest to bardzo denerwujące i yy, no nie, jeżeli chodzi o opakowania, to moim zdaniem to jest yy, totalna klapa i tutaj mają yy, minusa z wykrzyknikiem. Natomiast jeżeli chodzi o smaki kawy, to tak jak już mówiłam, jeżeli lubicie takie cuda, to na pewno znajdziecie jakiś smak dla siebie. Dajcie mi proszę znać, co sądzicie o tego typu filmie, w którym to testuję produkty polecane przez znanych influencerów. Dajcie mi proszę koniecznie znać, co Waszym zdaniem jest warte uwagi i co Wy byście chcieli na przykład, żebym przetestowała, co jest polecane, rekomendowane przez właśnie jakiegoś influencera, czy to na YouTubie, czy na Instagramie. Bardzo jestem ciekawa, nad czym Wy się może zastanawialiście, a może mnie na coś namówić. Jak widzicie, ja jestem podatna na takie rzeczy, także no być może do czegoś mnie przekonacie. Tymczasem oczywiście zachęcam Was do zostawienia kciuków w górę oraz subskrypcji kanału. Pamiętajcie także, aby klikać w dzwoneczek. Do zobaczenia!